Hej, hej, witam was serdecznie w grze Fallout Shelter. Gierka wyszła ostatnio i zaczynamy od razu naszą zabawę. Tak, zacznijmy od Power Generator. Powiem wam, jak ja to mniej więcej widzę. Tutaj będą takie... Czekajcie, da się oddalić, da się. Tutaj będzie... Fuck. Weźmiemy tylko. Cała prawa strona, która będzie iść tam aż do samego dołu, to będzie poświęcone dla tych trzech, gdzie będziemy zdobywać energię, jedzenie i takie inne. Czyli tak, power, dinner, dalej tutaj będzie i woda. Tak. Po co ono mi tak przybliża, to nie wiem. Okej. Ziomku, ty masz duże S.
<laughs> Yeah, boy.
Strong. To tutaj idziesz. Powiększymy sobie power generator. To będzie nam jeszcze potrzebne. Od razu dinner. Tak, i czy nam starczy na wodę? Nie, na wodę nam nie starczy. Okej, wy tam dwóch sobie pracujecie. Tak, stoicie, gapicie się w drzwi. Ty, ziombo. Gdzie możesz iść? Na A, na P nie. Na S, dobra, idź na S. A ty? A, S, A. Dobra, idź tutaj. Zobaczmy, jakie mamy questy. Level upu jednego na Westland i zraszować jeden pokój, no spoko. Dobra, rush. Co? No, tam nikogo nie było. Ty, ty, ziombo. E. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, sterowanie. Dawaj tutaj. Co? Aha, te pogasili już, okej, jest git. Tutaj pokój. Rush. 34, dobra.
Naprawdę? A, o, wy macie przynajmniej jakąś broń, to jest git. Tak, tutaj ty też masz coś. Czemu ty jesteś tacy smutni? 47. Bo nie umiecie raszować? Tak. O, jest jakiś nowy pan. Dzień dobry, proszę pana. Pan jest do kuchni tylko. No dobra. Pójdzie pan do kuchni. Living quarters. A czy mnie stać? Nie stać mnie. Kurczę. Dobra, już stać. Tak, i bierzemy pan na kuchnię. Zapraszamy. Czemu tobie się nie podoba? W czym jeszcze jesteś dobry? Jesteś i... Ta. Ty też na I. No to potrzebuję ludzi dla tego. Jest. Mam skrzyneczkę. Potrzebuję ludzi, żeby stworzyć... Jak to się nazywało? Tam, gdzie jest tworzony Medbay właśnie. Medbay i Science Lab. To będzie mi potrzebne. I też od razu Overseer Office, czyli mój office. Tak. Troszkę mało energii. Kto jeszcze ma dobre S? Czekajcie. Strange. Ty. Ty, czemu ty jesteś tutaj, a nie tam? Idziesz tutaj. Ta pani pójdzie tutaj. Myślę, że będzie lepiej tak. Jeżeli jej się nie podoba. Tak, ta pani jest Johnny Morgan. Ty też idziesz na górę. Co mamy? Było coś złotego. Gold Watch. Okej. Okay. Jest jakieś kapsle. Laser. Nice. Energia. To będzie potrzebne. Ninja Outfit. Okej. Okej. Dobra. Skoro mam ninja outfit, ty gdzie on idzie? Aha, on ma słabą energię. No to tutaj idź. Myślałem, że on chce już gdzieś uciekać. Dobra. To ty. Jaki masz A? Agility 3. Ty masz 2. Ty też 2, a ty 1. No okej. Dzień dobry, proszę pana. Od dzisiaj jest pan ninja.
Tak, dobra robota. To na pewno pomoże nam zwiększyć liczbę otrzymywanej energii. O, mamy na razie nową osobę. Tak, same panie przychodzą. Dzień dobry. Czym pani jest dobra? We wszystkim. Okej. To energię, to pójdzie pani... Woda nie, to nie, to nie, to... Przecież pani jest dobra we wszystkim. Tak, to jest z tymi kobietami. Ty będziesz... Wiecie, on jest taki wąsaty Goku. No to zmieńmy mu imię na Wąsaty Goku. Fryzura trochę inny kolor, ale okej. Dobra, dalej. Ty, proszę pana. Jacob Page. Na razie nie będziemy zmienić. Ty, panie czarny blondynie. Dobra, na razie nie będzie, niech będzie git. Okej. Dzień dobry, proszę pana. Mamy tam pewne problemy, ale... Czym jest pan dobry? We wszystkim, ale pewna koleżanka również tak powiedziała. No dobra, zobaczmy. Na razie niech pan idzie pomóc tej koleżance. O, nowy pokój. Jedzenie i to jest. Kto jest najbliższy do level upu? Pan Emil Hawkins. Ten ziomek. Tak. Skończyliście? Okej. Dzień dobry, proszę pana. Pani zostaje tutaj. Czy prawym? Tak. Proszę pana. Pan jest tutaj zły, tutaj -1. A S. Też 0 kolejny, który potrafi wszystko, ale... Tak, nie to. Kolejny, który potrafi wszystko, ale nic. Tak, wąsaty. Lepiej zmienimy mu nazwę na Goku Wąsaty. Goku z... Da się dawać O? Nie da się. Okej. Goku z wąsem. Tak, to jest Goku z wąsem. Mamy tutaj ninja. Tego ninja też zmienimy na ninja w kuchni. Albo nie, na razie nie. Tak, w komentarzach możecie zmieniać im imiona. Więc zmienić, napiszcie. O, mamy storage room. Następnego poziomu. Pani Megan Simmons. Okej, może zraszujemy.
No jest git. Zebrać 100 jedzenia mamy za 50. Zlevel upować. Sprzedać jeden ten. Nie. Nie chcę sprzedawać. Zebrać 50 wody. Okej. Jest git. Dzień dobry, proszę państwa. Dzisiaj raszujemy. No. Tak myślałem. Pokój w ogniu. Szybko skończcie z tym i jest git. Tak. Tutaj. To ja bym ulepszył. Ale 375. Też chcę zobaczyć, ile mam. 14 z 18. Kto jest najbardziej zadowolony? Najbardziej zadowolony jest pan Ninja. No. Jest git.